Ida Nowakowska jest gwiazdą TVP, którą najczęściej można spotkać przy prowadzeniu porannego programu śniadaniowego Pytanie na śniadanie. Oprócz tego chętnie prowadzi imprezy, koncerty i gale. W życiu prywatnym jest szczęśliwą żoną i mamą. Jak na kobietę przystało, postanowiła coś zmienić. Fryzjer namówił Idę, aby poszła na całość. Efekty możemy podziwiać na jej najnowszych zdjęciach na Instagramie. Poznajecie? Ida Nowakowska postanowiła pod koniec roku poeksperymentować z fryzurą. To nie pierwsza taka zmiana, ponieważ już na początku roku zmieniła kolor włosów z naturalnie ciemnych na jasny blond. Tym razem zdecydowała się na jeszcze większą zmianę. Efekty możemy podziwiać na Instagramie. Najpierw namówiłem na grzywkę. Teraz trochę skróciliśmy, nadaliśmy lekkości. Do tego refleksy i mamy efekt końcowy. Jak wam się podoba? Napisał na Instagramie fryzjer Idy Nowakowskiej. Oczywiście pod zdjęciami od razu pojawiło się mnóstwo komentarzy osób, którym nie do końca podoba się przemiana gwiazdy TVP. Padły nawet porównania, że wygląda jak Doda. Nie zabrakło też wspierających komentarzy, które można w większości zobaczyć pod zdjęciami udostępnionymi na profilu Idy Nowakowskiej i salonu fryzjerskiego. Podoba wam się metamorfoza Idy? Zobacz też, Nowakowska i Wolny nie wiedzieli, co się dzieje w Pytaniu na śniadanie. Nieźle ich zaskoczyła Pytanie na śniadanie, wpadka w programie. Ekspertka nie wiedziała, co zrobić, to koniec domysłów. Nowakowska przekazała pilne wieści z domu. Plotki krążyły od dawna, ledwie Nowakowska straciła pracę w TVP, a tu takie pilne wieści ze Stanów. Poruszenie na całą Polskę.